Witam was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek Hearts of Iron cztery. Kontynuujemy naszą rozgrywkę jako Niemcy na modzie Expanded Vanilla tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy. I tak, udało się zdemilitaryzować Nadrenię, to pomiędzy odcinkami zrobiłem. I mamy dalsze tutaj opcje, Anschlussu jeszcze nie możemy, bo e, Not France, Protect Austria. E, jakimś cudem Francuzi protektują Austrię? A nie, tak czy tak trzydziestego siódmego nie ma. Ale serio? No nie, od Włochów mają protekcję, a dziwne. W ogóle zjedli Węgry. Ja nie wiem, czy teraz to pójdzie tak na serio. E, gdyż... Chociaż, bo jakby się udało, to byłoby ciekawie, ponieważ mógłbym e, wchłonąć też Węgry od razu, bo zanektowali Węgry. I Austro-Węgry w sumie powstały, tylko nie ten, nie ten sposób, co planowali na początku pewnie. A mamy tutaj Factory Output dziesięć procent na kilka lat. Establish autarki, co fajnie daje opcję. Uh, Treaty of U S S R, to, to nie ma co iść, to nie ma co iść. Mm. Befriend Japan, Alliance with Italy, Align Balkans. Wiesz, a ten Align Balkans mnie kusi. Ale chyba ja pójdę sobie najpierw w Wierachaspan, żeby podbić ekonomię. A, i pójdziemy a, starą dobrą ścieżką, czyli podbijemy sobie Holandię. Jeżeli mi nie wywali tego napięcia światowego do dwudziestu pięciu procent, bo jest teraz dosyć spore. Ze smutkiem muszę przyznać, że Polska jest na razie dla nas za silna. Ma, mają dużą liczbę dywizji. Teraz my możemy mieć lepsze doktryny, chociaż nie wiem dokładnie, jak to wygląda w takim bezpośrednim przełożeniu. Ale nie chciałbym ryzykować. Przerzucimy się dlatego na Polskę, a na, na Holandię, gdzie oczywiście Holandia da nam troszkę fabryk, czego potrzebujemy po moim skasztanieniu z Mefobilsami. No i zyskamy oczywiście przydupasa, który będzie nam oferować w cholerę gumy i sprawi, że przynajmniej przez jakiś czas nie będziemy mieli problemów z tym suro-, surowcem, szczególnie jak już wystrzelimy fabrykami wojskowymi i będziemy te samoloty bardziej cisnąć. Motoryzy też potrzebują gumy. Light tanki, więcej tutaj fabryk by się, by się przydało. A całkiem, całkiem te fabryki wojskowe idą, muszę przyznać. Holendrzy mają coś dziesięć fabryk wojskowych, tak na oko. Więc to byłby ładny buścik, chociaż nie wiem, czy części nie mają z celów narodowych. No bo jak mają z celów narodowych... Wilhelmina, Popular Figurehead. Dobra. A bo jak mają z celów narodowych, no to niestety my nie dostaniemy. Ale widzę, że własne drzewko też dostali. Oni nie mieli już od Mendegan z własnego drzewka? Ja nawet nie wiem, nie grałem tym. Jesus Christ, jakie to jest spore.
Cholercie, ta gra mnie tak dziwi, że chyba ją sko- skończę w nią grać, bo mnie, bo, bo się denerwuję za dużo nowości. A Westfall. Ostwall, tu nie ma co. Establish autarki, ale e, to daje surowce fajne i sobie wezmę, bo dzięki temu jednak troszkę będzie szybciej się będą robić te okręty super. Zawsze tam troszkę tego wskoczy. Pójdę w to. Rafineria na razie nie będę lecieć. Pójdę w tym kierunku. Później dokończę to. German War Economy. A Research Slot. A później zobaczę, w co pójdę dalej. Mamy dużo czasu jeszcze, tak na serio. Nie chcę aż tak zbytnio lecieć niehistorycznie, e, że podbijać wszystko na lewo i prawo, ale również nie chcę e, armii. Manuwer niech będzie. W ogóle jak sobie tak zestakujemy manuwer od e, Guderiana i od e, Brauchitsch, Brauchitscha, no to jest tak, tak te szybko leci, że spokojnie możemy wbijać na prowincję, zanim wróg się wycofa, dzięki czemu właśnie praktycznie go niszczymy całkowicie. Army Regrouping, Infantry niech pójdzie natomiast tutaj. E, mogę mieć Romla w ogóle bez pójścia w Army Innovations, co ciekawe. Spoko. Ale nawet mi się podoba. Sam jeden... Nie, dobra, walić to już nie będę trenować każdego submarina. To nie jest warte tego. Znaczy no troszkę experience'a dostaję, co jest spoko i się w końcu przyda. Ale to już wolałbym zebrać kilka ładnych okrętów i wtedy przetrenować. Mamy już ten trzydziesty szósty, to mogę iść cokolwiek innego związanego z trzydziestym szóstym rokiem. A część z trzydziestego szóstego mamy już zrobione, więc taki plusik. Tutaj trzydziesty szósty. To nam się skończy dorobić, to też możemy się przerzucić na przykład na... nie wiem na co. Na Marinesów. E, tutaj czołgi nic nie mamy. Tutaj mógłbym pójść sprzęt wsparcia. Albo polepszyć artylerię. Eee, polepszę artylerię, bo zaraz będzie wojna. Może jeszcze zdążę nawet przed wojną. Make only some fake support. Okej, coś tam się bawmy na tym wschodzie. Aż tak bardzo mi na tym nie zależy. Cel narodowy zrobiony. Eee, Reich to Baum.
Lecimy dalej w Kampf grupę. A i niedługo przywitamy sobie Holendrów, bardzo miło. W ogóle ee, oglądał ktoś z was tego Spidermana ostatniego? Ponieważ chciałem nawiązać, tam było właśnie, byli... Spider-Man pojawił się w Holandii i pamiętam, jak powiedział, bardzo mili, e, bardzo mili ludzie. Tam, tam, czy mogę pożyczyć pana telefon, żeby wykonać ten telefon, zadzwonić? I tak, spoko masz. E, siedział w więzieniu. D -d -d dali mu kuźwa koszulkę, bo mogło mu być zimno. Mm, no i kilka innych rzeczy było. E, I właśnie chciałem nawiązać do tego, że tam było, że niby są Holendrzy tacy mili ludzie. A z tego co słyszę, to dużo Holendrów obraża Polaków, kuźwa, jak są, e, jak Polacy pracują. To prawda, to też nie chcę tak uogólniać, że niby tak po prostu jest i tyle. E, strategic bombery. H. Naval bombery H. Chociaż mógłbym naval bombery tutaj posłać. A jak będzie tuż przed wojną, tutaj poślę sobie okręty. Wydzielę submariny, które będą polować tutaj na, na transportowce. Ale nie sądzę, żeby to było jakieś konieczne bardzo. Ponieważ powinienem Holandię po prostu zgnieść. Ile oni mają, mają tych dywizji? Niecałą dyszkę, no to bez większych problemów wejdziemy w nich, jak masełko. Zatrzymaj te czołgi. Deployu tą czwórkę. Bardzo szybko teraz te jednostki się robią i to bardzo dobrze. A chociaż mamy małe problemy na razie z supportami, support equipment. Fightery teraz się robi. Dobrze, że autarki poszedłem, mamy jak trochę tej gumy dzięki temu. A, większy pobór nie. Armory, lepszą ofensywę armorów pójdę. China declares war on Kwanko Click. Kurde, jaka frakcja, to co to jest? A, Guizu Click. Anti-Japanese Nation. National Salvation Army. Są dwie takie same frakcje. Excuse me, what the fuck? French Soviet Alliance. O, i tutaj się Republic of Pakistan zrobił.
Oczywiście pomożemy United Kingdom. Oczywiście pomogę. Jak najbardziej. Możecie na mnie liczyć w takich ciężkich sytuacjach, takiej, takim ciężkim okresie. Weźcie, patrzcie. Oni są komunizm? Nie, są demokracje, ale są w sojuszu z Sowietami. Jakimś cudem, nie wiem, no, na, nie wiem dokładnie na jakiej zasadzie są w sojuszu z Sowietami. Jak poszli w status quo. United States przepycham na faszyzm, Soviet Union z Francją i oni idą sami w faszyzm. Oni serio poszli jakiś tutaj cel narodowy faszyzm? A change in charge, rzeczywiście. Organize the Black Shirts. Cholercia. Jakie fajne. Uh, light tanki. Zróbmy sobie piątkę. Zróbmy sobie piątkę support equipment. A nie ma co znowu, co iść nowe support equipment, jak nie będziemy mieli zapasu. A że nie ma co iść innych tam inżynierów, kompanii wsparcia i tak dalej, jak nie będziemy mieli support equipment do opatrzenia w ogóle, więc no trzeba to robić. Zrzucamy kolejne pięć dywizji. Zaopatrzenia na to pozwala. Reichsstabaum. Um, Hermann Göring. Dostaniemy panu ilość sześć cywilek, później znowu sześć cywilek. Czyli łącznie dwanaście. Nam ładnie powinno dobustować. Mefobilsy też by nam ładnie przemysł dobustowały, ale ja zapomniałem, bo jestem jebanym debilem. Eee, dobra, tutaj mamy wystawione w Holandii. Oni chyba nas nie pobiją powietrznie. O, tymi dziesięcioma samolotami. Dobra, czwórka tutaj, czwórka tutaj. Must really stand behind this cause. Mamy do ataku gotowe prawie siedemdziesiąt dywizji. Więc zaraz zacznie się zabawa. Motorizów mamy bardzo dużo, ale daję tylko jedną fabrykę w nich, więc niech, niech już zostanie ta fabryka, może kiedyś się przydadzą. Justification finished. A czy ja zrobiłem... Nie, mam lepszej artylerii, ale kij z tym. Wypowiedz wojnę. Lecimy pełną... Ee, pełnym pierdzielnięciem. W ogóle tutaj się jakoś przegrupowują, nie atakują w to miejsce. Żeby wspomóc szerokością. O cholercia, jakie to było szybkie. It's so fucking big.
No, skapitulowali, ale co dalej? Myślę, że Dutch East Indies muszę podbić. No nie muszę. A... Cholercia, no oni się nie, oni się nie dołączyli do wojny, to... Ale... Pff, co się odwaliło? Nie dołączyli się do wojny, więc... Eee, więc nie mogę ich zjeść. Suriname i Carasco, gdzie to było? A, to są jakieś chyba wysepki, co nie? A ta. Jedna jest tu, a druga nie wiem gdzie była. No dobra. Ale mamy Holandię, jest spoko. Eee, pójdźmy jeszcze sobie więcej fighterów. Albo tak pójdźmy. Tak i tak na przykład. Mamy jeszcze dwie stocznie do tego. Więc sobie dobijemy w destroyery i submariny. A może zamiast destroyerów podbijmy w konwoje. W ogóle okrętami nie popłynąłem, ale no nic to nie zmieniło. Aż to była szybka ofensywa, na serio. E, tak, tak, tak. Pepeki wykorzystajmy sobie na War Industrialist ewentualnie. To jeszcze mogłoby podboostować nas troszkę. Teraz same bezpośrednie walki nie idziemy. No, dziesięć procent szybszej budowy fabryk wojskowych może być dobrym pomysłem. Teraz znowu wracamy na Austrię. Nie w ten sposób. Z shiftem. Z shiftem rób. Modern bliskich? Nie, chcę Desperate Defense, chociaż daje to aż pięć procent populacji do armii. Bez żadnych minusów. To znaczy, ewentualne minusy to są takie, że nie mamy tych backhand blowa, tank, tanki nie mają breakthrough. To są jedyne minusy tak na serio. A trzydzieści to nie, to nie. Tutaj też jeszcze nie do końca. Mógłbym radyjko walnąć. Tak, walnę sobie radyjko i chyba pójdę nawet w Radio Detec-, Detection. A, ponieważ nie wiem, czy wtedy, czy tu, czy tu dostajemy na okręty radyjko. Albo tutaj. Ora, nie jestem do końca pewien, ale gdzieś chyba radyjko dzięki temu dostajemy na okręty, jak już mamy radio zbadane. Tego to może być właśnie bardzo przydatne. Mamy wystarczająco ropy.
Nie potrzebujemy na razie od Iraku ściągać. Co do też ropy, mógłbym na przykład wystawić jeszcze kolejne samoloty. Przetrenować się. Dzięki czemu byłbym w stanie e, troszkę tą ropę powstrzymać przed zapełnieniem całego paska. Cyk. Daję od razu w trening. Jak tylko się pojawią, to trening powinien się odpalić dokładnie. To jest, tu jest dziesiątka, co nie? Ja to mam ósemkę. Więc tam będą się robić nowe okręty, więc sobie mogę tak to ich tutaj łączyć i trenować, te co się pojawią. Jakieś wojny tam Chiny, Japonia chyba się zaczyna. Nie, Chiny się bawią. A, Sowieci spieprzyli tutaj do Shaanxi. Czy ten, komuniści, nie Sowieci. Nie, to jest Chinese Soviet Republic has capitulated. Okej. Hermann Göring. K D F Wagen. Kolejne wspaniałe cywilki, które nam pomogą w naszej sprawie odbudowania Rzeszy po wyniszczających wielkich wojnach. Pójdźmy sobie jeszcze w Naval Mission Efficiency. Tak, pójdźmy dalej w doktryny. Dzięki temu możliwe, że pomimo braku samolotów, który no, bardzo nas nękał na początku, jako będziemy mogli stanąć chociaż czoło w czoło z Francją, bo liczę, liczę, że tutaj, że oni przejdą ten faszyzm. No i są demo-, demokratami. Czy oni jako te black shirty mają opcję sojuszu ze mną? O cholercia, na odwrót, mogą mi powiedzieć wojnę. No dokładnie. <laughs> Fuck, nie, nie najlepiej. No chyba, żeby poszli w God Save the King. Nie, tutaj nie pójdą. Eee, no troszkę słabo. Dobra, ale mamy tutaj wolne fabryki. To tu mógłbym rafinerię porobić na przykład. Wojskowe, wojskowe rafinerie. To mogło być dobre. O, mamy full, e, full, full, full ropy. Full paliwa. Połączmy to i sobie... Ale czy jak wyślę to do trenowania, będę dostawać za, za nich Naval Experience'a, czy nie? Tak, dostaję za nich Naval Experience'a, to mogę wysłać. O czemu by nie, skoro mam ropę? Bo ja nie wiem, skąd mam tyle ropy, tak na serio. Uh, Fleet Logistic, Close Air. No, pójdę sobie w Industrial Concern, bo to zawsze idę, rafinerie są ewentualnie przy okazji. A jak wyślę ich tutaj, to zdobędą sobie expa, dzięki czemu jak podkrywam sobie, pobadam a, te tutaj różne opcje, żeby podboostować marynarkę.
To będę mógł je zaimplementować natychmiastowo. Eee, mam bardzo dużo zaopatrzenia piechoty. Weźmy sobie w takim razie w support equipment i tanki bardzo mocno. I później w samoloty pójdziemy. Dobra, piąteczka, trenuj. Po piętnaście dywizji teraz będzie szło. Jedynka, no to do Romla. Rommel odda jedną dywizję piechoty. Trójeczka tutaj. Dołączy się do tego ziomka. Dobijamy piąteczkę tutaj. A tutaj będzie dowodzić Lep. O czemu by nie, skoro ma boosty do piechoty. No i na razie czekamy. W sumie największym utrapieniem Niemiec w tej grze jest to tak na serio, że Niemcy nie mają generała takiego full O P na piechotę, tylko mają wiele na czołgi. No tutaj czołgów wiele nie można mieć, że generał na czołgi ma tyle samo możliwych dywizji, co zwykły generał. Ech, dlatego nie jest aż taki O P. I duża, posiadanie dużej ilości takich generałów, jak w przypadku Niemiec, no nie jest worth it jednak. Pójdźmy sobie jak najszybciej w kolejne ten drzewko, żeby do badań od, odblokować. Bo rzeczywiście byśmy wtedy poszli bardzo, bardzo szybko w badania, nawet jeszcze w marynarkę, gdzie też mógłbym jakoś, jakoś spróbować z tymi Brytyjczykami konkurować. Widzę, że Polska pójdzie Międzymorze. Jest w Międzymorzu już dawno. O lercia. A Rumunia gwarantują sobie nawzajem. Jezu, jak Polacy mają ponad sto dywizji, to ja muszę zapierdzielać e, z tymi armiami. Zrzuć te piętnaście. Czy ja też już nadganiam i zgaduję, że ich przegonię po prostu. Jednak moja czterdzieści jeden pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć powiedzmy. No to to robi różnicę. Szczególnie jak Anschluss się odpali. Po tym celu narodowym powinien pójść w Anschluss, chyba że jest z jakiegoś powodu zablokowany. France Protecting Austria. No i nie protektują go, ale chyba Włochy są jako liczone teraz, jako Protecting Austria. Nie wiem dokładnie czemu. No ale ok. To dałbym radę tutaj przebić się i zaatakować Włochy.
O, ta Austria dosłownie mnie blokuje tylko. Pójdźmy sobie w radary. I dalej w doktrynę militarną. Jak pójdę w cele narodowe, to pewnie mi jakieś doktryny gdzieś odblokuje militarne. Tak, Land Doctrine. To też nie będzie tak na serio potrzebne. O, tutaj daje naval, te stocznie daje. Uj, tych stoczni mi daje łącznie. Ho, u, tutaj jeszcze. Daje mi stocznie. Cholercia, ile tego będzie? O, dywizja pancerna, jak miło. A zawsze taką chętnie z otwartymi ramionami przywitam. A lecimy w dalszym kierunku w badania. A tu się trenuje, tu się trenuje. Halo, pokaż mi. A, bo wyposażenie. A bardzo mi się podoba na przykład w Kaiserku i Führerreichu i wielu innych modach, które to wprowadzają, że te fabryki, które możemy dodać tutaj, one się różnią. Tutaj no, dajmy na to, niektórzy nie mają, dajmy na to, motorizów i tak dalej. To, to jest jedyne, co się różni. Tutaj niektórzy też mają mniej inne państwa. To jest jedyne, co się różni tak na serio. A w Führerreichu na przykład, czy tam w Kaiserreichu mamy coś takiego jak to nam by dawało, to nam daje minus dziesięć do kosztów produkcji pi-, wyposażenia piechoty. I to jest akurat bardzo fajne i bardzo O P. No nie pójdę chyba sobie ten, e, w Anschluss. Dlatego nasz rozwój na razie zostanie zastopowany. Boję się też Austrii powiadać wojnę z tym napięciem światowym. I chyba bym po prostu od razu Polskę zaatakował, nawet, bez, nawet omijając Czechy. Ale to jeszcze nie tutaj, jeszcze nie w tym momencie. O, pójdźmy w to. I my się widzimy w kolejnym odcinku. E, jako że wiadomo mniej więcej, co zaraz będzie się działo, puszczę rozgrywki trochę więcej, może na przykład dwa trzy cele narodowe. E, I widzimy się dopiero jutro. Się tutaj odwala w ogóle, bo coś tam na wschodzie się działo. No i widzimy się jutro. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.